Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Paweł Albrecht, a w tym odcinku chciałbym powiedzieć o prezencie, jaki możemy zrobić swoim dzieciom i wnukom poprzez zakup nieruchomości, którą odbiorą właśnie w wieku 18 lat na swoje urodziny. Dlaczego taki odcinek? Ano odcinek jest taki dlatego, bo przypomniałem sobie, jak na studiach zazdrościłem moim znajomym, którzy studiowali w Poznaniu, ja studiowałem na Uniwersytecie Ekonomicznym właśnie tam w Poznaniu, byli z innych miast tak jak ja, ale mieszkali we własnej nieruchomości, którą kupili ich rodzice wiele lat wcześniej. Mieszkali na przykład w jednym pokoju, drugi pokój wynajmowali, ten wynajmowany pokój spłacał część tej raty kredytowej znaczącą i oni nie musieli płacić po prostu za mieszkanie, więc mieli mieszkanie za free. To, co sobie zarobili, było dla nich. I tak mnie to zainspirowało wtedy, że dążyłem właśnie do tego, żeby później kupić swoje nieruchomości na wynajem. No to już się wydarzyło, bo to było wiele lat temu, teraz mam 33 lata, na studiach byłem, jak miałem 20 parę lat, więc mam już te swoje mieszkania i widzę, jak nieruchomości poszły do góry, jak te nieruchomości się wynajmowały, ile benefitów mi to daje i o ile jestem do przodu przed moimi rówieśnikami dzięki temu, że mam te mieszkania i nie muszę pracować, żeby zaspokajać jakieś swoje podstawowe potrzeby typu żywność, lekarz, czy mieszkanie, czy jakieś tam drobne wyjazdy, tak? To mam zaspokojone. I teraz, jeżeli pomyślimy sobie, że możemy swoje życie przeprowadzić na dwa sposoby, gdzie pierwszy sposób klasyczny jest taki, że mieszkamy w swoim mieszkaniu, nie kupujemy mieszkań na wynajem, robimy jakieś inne inwestycje, zarabiamy jakoś pieniądze, tak, zbieramy jakieś oszczędności i potem nasze dzieci idą na studia bądź do pracy, gdzieś wyjeżdżają do innego miasta i nie dajemy im w sumie nic poza pieniędzmi na utrzymanie na początku, no to to jest taka klasyczna droga, tak? Druga droga natomiast jest taka, że możemy kupić nieruchomość na kredyt w jakimś mieście, gdzie może docelowo to dziecko pójdzie na studia. Możemy tą nieruchomość kupić w kredycie z wkładem 10, 20, 30, 40 czy 50% i w momencie, kiedy dziecko już będzie w tym wieku, że będzie jechało na te studia, no to będzie w tej nieruchomości mieszkać i też tą nieruchomość wynajmować, ale wzrost wartości przez te 5, 10, 15 czy 20 lat będzie tak wielki, plus inflacja, która będzie, że no, cała rodzina wyjdzie na tym na plus. Na plus się wychodzi tak, że jeżeli ktoś przez 20 lat pracuje na to, żeby spłacić swoje mieszkanie, to jest tak naprawdę jedno pokolenie. Więc jeżeli my pokolenie wcześniej zadbamy o to, żeby nasze dzieci miały spłacony kredyt, który spłacają oczywiście najemcy, którzy mieszkają w tej nieruchomości, to są tak naprawdę jedno pokolenie do przodu, bo nie muszą przez 20 lat pracować na nieruchomość, a dla nas za 20 lat ta nieruchomość i tak będzie bez znaczenia, bo mamy 20 lat zarabiania pieniędzy jeszcze przed nami, więc sobie jeszcze poradzimy my jako rodzice, a nasze dzieci startują z nową, czystą nieruchomością ze spłaconym kredytem. No i teraz można by było sobie powiedzieć, że nie stać mnie nawet na własną nieruchomość, to gdzie będę myślał jeszcze o nieruchomościach dla dzieci? No ja to doskonale rozumiem, ten kanał jest o inwestowaniu w nieruchomości, nie w inwestowaniu w gry planszowe czy w Lego, które też nie musi być wcale tanie. Natomiast żeby kupić nieruchomość, możemy się finansować kredytem hipotecznym składem 10-20%, więc jeżeli jest to 1 000 000 złotych nawet, no to trzeba mieć 100 lub 200 tysięcy, no i oczywiście zdolność kredytową, ale nie zawsze trzeba przecież kupić nieruchomość Za 1 000 000 złotych można kupić nieruchomość za 500 czy za 600 tysięcy złotych, więc będzie to 60 albo 120 tysięcy złotych wkładu, co jest realną kwotą dzisiaj. Można to zarobić nawet pracując, zbierając truskawki czy jabłka w jakimkolwiek kraju za granicą i po prostu takie pieniądze można odłożyć, później zatrudniając się tutaj i budując zdolność kredytową. To jest oczywiście taki przykład jaskrawy, natomiast no, 60 czy 120 tysięcy złotych jesteśmy w stanie w ciągu życia jako dorośli ludzie we dwójkę, tak, jako rodzice odłożyć. Więc moim zdaniem warto pomyśleć o tym, że jak zaspokoimy swoje podstawowe potrzeby i mamy możliwość zarobienia jakiejś większej gotówki, to zamiast wydawać te pieniądze na drogie samochody, drogie zabawki, drogie wyjazdy, można część tych pieniędzy zaoszczędzić, a znam mnóstwo ludzi, którzy po prostu zarabiali kiedyś sporo i wszystko rozpieprzali i kupić taką nieruchomość właśnie na kredyt, żeby ona była tym prezentem do odebrania za 18 lat. Można to zrobić i można tego nie zrobić. Tak jak powiedziałem, są dwa scenariusze, natomiast ja, przypominając sobie, jak miałem kilkanaście lat i patrząc na ludzi, którzy mieli swoją nieruchomość, dla mnie to było coś imponującego, że ktoś o nich zadbał, pomyślał i to zrobił, a wcale to nie było takie trudne. Moi rodzice zastanawiali się nad zakupem takiego mieszkania, ale finalnie do tego nie doszło i mam starszego brata i młodszą siostrę. I teraz starszy brat studiował w Poznaniu i mieszkał przez 5 lat w akademiku i w prywatnych mieszkaniach. Potem ja mieszkałem przez 5 lat w prywatnych mieszkaniach i potem moja siostra mieszkała w prywatnych mieszkaniach. Czyli łącznie to jest 15 lat najmu. Brat 5, ja 5 i siostra 5. 15 lat płaciliśmy komuś za wynajem, zamiast płacić do swojej kieszeni. Gdybyśmy wzięli kredyt na 30 lat, to już 15 lat kredytu byłoby za nami i to sami my byśmy płacili za swoje mieszkania. Wtedy stopy procentowe były niskie. Taka nieruchomość, którą można by było kupić dwupokojową, kosztowała 200-300 tysięcy, więc tego wkładu było powiedzmy 20. Jeszcze były wtedy wkłady nawet można było zawyżyć wkład i w ogóle kupić bez wkładu mieszkanie. Więc to 20, 40, 60 tysięcy to przecież nie były żadne pieniądze, tak? No można było pojechać za granicę, zabrać trochę gotówki. Ja miałem 16 lat, zarabiałem 1000 euro miesięcznie, potem trochę więcej, no to po kilku miesiącach miałem już odłożone 20 parę tysięcy odłożone już tak na koncie, które potem i tak użyłem właśnie na zakup mieszkania, na wkład własny. Były takie rzeczy jak kredyty studenckie, że można było miesięcznie dostawać jakąś kwotę i sumarycznie tam się zbierało 10 czy 18 czy 20 tysięcy, jakaś taka kwota. To też użyłem sobie na wkład własny, a potem to spłaciłem, więc było dużo różnych sposobów. Czy nawet zbierając po rodzinie po 5 tysięcy jakąś pożyczką, czymkolwiek, można było to po prostu zrobić. No i dzisiaj by była nieruchomość kupiona wtedy za 300, dzisiaj warta z 600-700 tysięcy, tak? Można było zrobić, dało się to wymyśleć, nie zarabiając dużo, żeby się każdy zrzucił, każdy gdzieś poszedł do pracy i zrzucił się na to rodzinnie. Natomiast w Polsce nie ma takiej kultury budowania majątku. No zniszczyły nas wszystkie wojny, potem mieliśmy komunizm, PRL.
I gdzieś ta kultura taka, żeby coś komuś dać w rodzinie nie jest zakorzeniona. Raczej jest tak, że jak ktoś umiera, to wszyscy wpadają, zabierają pralki, lodówki, ubrania, jakieś tam gadżety, pieniądze, monety, cuda. Raczej sobie to wyrywają, sprawy spadkowe nieprzyjemne, raczej tak to wygląda. No myślę, że Polska nie jest w tym odosobniona, że raczej większość ludzi, która nie ma środków, po prostu tak się zachowuje. Natomiast no szkoda, że nie ma takiej kultury właśnie budowania majątku, a ja w tym odcinku chciałbym pokazać, że naprawdę to jest tylko kwestia decyzji, bo jeżeli kupimy najmniejsze nawet mieszkanie, to ono i tak wzrośnie na wartości, i tak najemcy będą spłacali ten kredyt, no i tak to mieszkanie finalnie będzie można potem sprzedać, bo jeżeli sprzedamy to mieszkanie ciut taniej niż cena rynkowa, no to to mieszkanie praktycznie zawsze się sprzeda. Warto wziąć jedynie pod uwagę to, żebyśmy inwestowali w miastach no bardziej klasy A, gdzie są właśnie uczelnie, są lotniska, jest autostrada połączona z tym miastem, więc raczej warto wziąć to pod uwagę. I czy nasze dzieci idą w Polsce na studia, czy za granicą, można to zrobić oczywiście też w innych krajach. Warto wspomnieć też o inflacji. Ja kupiłem mieszkanie w kredycie za 200 tysięcy złotych we Wrocławiu, była to kawalerka. Kosztowało 220 tysięcy, 20 tysięcy było wkładu, 200 tysięcy dostałem. I teraz, niedawno tą kawalerkę spłaciłem za gotówkę całkowicie, natomiast po 5 latach wynajmowania do spłaty było ze 177 chyba tysięcy, tyle spłaciłem, więc najemcy spłacali przez cały ten okres mieszkanie, a teraz taka kawalerka warta jest 350, 400 czy nawet więcej tysięcy złotych. W związku z tym nie dość, że kredytu trochę się spłaciło, wartość wzrosła o tyle, ile powiedziałem, no to jestem finalnie zachwycony tą decyzją, że taką podjąłem, a wkładu było tylko 20 tysięcy złotych, tak? Oczywiście dzisiaj tego wkładu będzie więcej, no ale dalej, jeżeli my zaczniemy teraz w 2024 i mamy drogo, to co dopiero będzie w 2030 czy 2040, ta inflacja cały czas będzie szła do przodu, przez to ile pieniędzy zostało wydrukowane, jak system finansowy jest skonstruowany, lepiej dla naszych pokoleń nie będzie. Jeżeli chcielibyśmy kupić dzieciom mieszkanie w Paryżu czy w centrum Londynu, no to się wydarzy u nas za te właśnie x lat do przodu, a nie tak, że będzie dużo, dużo taniej w centrum Warszawy, tak? W związku z tym zachęcam do tego, żeby usiąść w ramach swojej rodziny, zastanowić się, kto ma zdolność kredytową, komu najbardziej ufamy, kto mógłby taki plan pociągnąć, jeżeli mamy dzieci, żeby zrobić im taki prezent, żeby teraz taką nieruchomość kupić, nawet najmniejszą, jaką się da. Jeżeli jesteś na początku swojej drogi w nieruchomościach i nie wiesz, jaką nieruchomość wybrać, w jakim mieście, jakie parametry powinna mieć, jak to sfinansować, jak sprawdzić zdolność kredytową, no to wiele filmów innych na naszym kanale, czy webinarów, live'ów, które prowadzimy, właśnie o tym mówi, więc ten odcinek nie jest miejscem na to, żeby to wszystko wytłumaczyć. Ja natomiast chcę zachęcić do tego, żeby tak zrobić. Ja mam córkę, która ma teraz 2 latka. Pozdrawiam cię serdecznie, jeżeli kiedykolwiek będziesz oglądać ten materiał, jak będziesz starsza. I jakieś tam mieszkanie zostanie dla ciebie naszykowane i już jesteś kilka pokoleń do przodu. W związku z tym chciałbym, żebyś tak mógł swojemu dziecku powiedzieć. Też nie chodzi o to, żeby robić wszystko dla dzieci, żeby one potem były niepełnosprawne finansowo, bo dostawały mieszkanie, mogą się rozbijać Bentleyami i jeździć po Saint-Tropez. Tylko podstawowa rzecz, jaką jest mieszkanie, żeby nie walczyć o to podstawowe przetrwanie, żeby nie podejmować się prac, które nic nie wnoszą do naszego życia i nas nie rozwijają, tylko żeby człowiek mógł iść w kierunku, w którym chce iść, który później będzie dawał dużo, dużo więcej, a nie żeby wykonywać pracę, która jest tylko tymczasowa i codziennie jesteśmy sfrustrowani, bo musimy przez ten etap przejść, żeby zarobić na podstawowe jedzenie i mieszkanie, czy ucząc się, czy odkładając na jakiś wkład własny w cokolwiek, tak? Więc tym akcentem chciałbym to zakończyć. Walczmy nie tylko o swoją przyszłość, ale też o przyszłość swoich dzieci. Myślmy do przodu wiele lat, nie tylko to, co zjemy jutro na obiad i to, co się będzie działo za tydzień, ale też to, co się wydarzy za 5 czy 10 lat. ZUS-u nie będzie, emerytury nie będzie, a w każdym wypadku, nawet jak dzieci nie będą tego mieszkania od nas dostawać, to zostanie to dla nas na emeryturę. Pozdrawiam, Paweł Albrecht. Cześć.